Ja żul jeden, ja żul jeden, gorzelnia zgłoś się. Tu gorzelnia, co tam się u was dzieje? Przepraszam, że tak wchodzę na kanał, ale jestem w ogromnym niebezpieczeństwie. Żul jeden, jakim cudem ten facet zna częstotliwość kanału? Chuj go wie, może to jakiś szpie. Panowie, wy tu pierdolicie, a mnie żona chce zajebać. Ta jasne, a mnie dziś zgwałcił szczur. Panowie, ale ja mówię poważnie. A za co niby pańska żona chce pana zabić? Bo widzi pan, kiedy pojechaliśmy do jej mamusi, to widząc teściową w drzwiach z miotłą, kiedy zamiatała podłogę, spytałem się, czy mamusia sprząta, czy odlatuje, i teraz żona mnie chce zabić za obrazę majestatu. Niech pan nie przesadza, podenerwuje się, podenerwuje się i jej przejdzie, przecież niemożliwe, żeby aż tak to sobie wzięła do serca, aby pana zabić. Hallo, słyszy mnie pan? Ło kurwa, co to było, aż mi stringi wyprostowało. Żul jeden, co ty tam kurwa odpierdalasz, tu się ważą losy wojny, a ty się z kurwami zabawiasz. Żebyś ty kurwa wiedział, co ja przeżyłem, ale nieważne, jest spory problem, bo Turcy przerwali front w lasach koło Bzdziszewa i nasi zaczynają paniczną ucieczkę. To niedobrze, niech siódma kompania rozpocznie kontratak w celu zajebania jak największej ilości orków. Tylko jest mały problem, bo nigdzie nie ma siódmej kompanii. Jak to kurwa nie ma, to gdzie się do jasnej cholery podziała siódma kompania?
Ło kurwa, ale faza, aż mi skarpety śmierdzić przestały po tej bani. Bania banią, ale gdzie my do kurwy kurwistej zajebanej kurwy skurwiszona kurwionej jesteśmy? Skąd mam kurwa wiedzieć, gdzie jesteśmy? Ostatnie co pamiętam to kiedy Heniek zażygał ognisko i korzystając z ciemności rzuciły się na nas zębacze. Ja pamiętam z kolei jak ty nasrałeś na ostatnie zapasy sraj taśmy i musiałem dupę kaktusem podcierać. Dobra, koniec tych trudnych spraw, bo ktoś idzie. O, widzę, że nasze śpioszki się obudziły, tak i chcemy się dowiedzieć, gdzie do kurwy nędzy jesteśmy. Jesteście w niewoli, a dokładnie w tureckim obozie dla uchodźców z Afryki. To by tłumaczyło ten kawior na śniadanie i cztery tysiące euro do ręki. Taty to zawsze miałeś farta, bo do mnie rano podszedł jakiś Czech i mi gorącym żelazem wypalił numer na dupie. Jak ktoś ma pecha, to i w dupie palec złamie. A gdzie są ci cali uchodźcy? Zabrali kasę oraz kawior i spierdolili do Niemiec. Aha, to wiele wyjaśnia, no ale dość tej pierdoloniny, bo musimy wracać do swojej dywizji. No chyba wam się w dupach poprzewracało, nigdzie nie pójdziecie, bo jesteście w naszej niewoli i kurwa żaden z was stąd kurwa nie wyjdzie. A o ile się kurwa założysz, że nie wyjdziemy? Heh, ale frajer nie spodziewał się, że w dupie ukryłem C cztery. Dobra kurwa, potem się poprzechwalasz, a teraz spierdalajmy stąd, zanim strażnicy się zbiegną. I jak podkładanie ładunków, kapitanie? Wszystko gotowe, majorze, możemy wysadzać. No to nie chuj, że piękne pierdolnięcie. Ło kurwa, jakim cudem ten most to przetrwał. Wygląda na to, że jest zbudowany z brzozy smoleńskiej. Ale zaraz, przecież wczoraj chwaliłeś się zajebistymi kolanami, to może nimi teraz rozwalisz ten most. Że czym się kurwa chwaliłem? No wczoraj mówiłeś, że masz zajebiste kolana, zajebistego tarpana kurwa. No to jeszcze lepiej bierz raz dwa trzy tego tarpana i przypierdol w ten most tak, aby go w końcu zniszczyć. Ale dlaczego mam rozwalać swojego tarpanika? Dlatego, że jak nie wykonasz rozkazu, to już od razu możesz dać się wyruchać topielcom. Dobra, dobra, to ja już wolę poświęcić tego tarpana. No i kurwa prawidłowo, a teraz wykonać.
No i cały misterny plan w pizdu. Także ten nie miałbyś może kupca na używanego tarpana lekko porysowanego? Raczej nie, ale mam dziwne wrażenie, że ktoś do nas celuje. Na ziemię skurwysyny, ręce do góry, fiuty do dołu i szeroko nogi w imieniu sułtana tureckiego Mohameda chuj wie którego bierzemy was do niewoli francuskie kundle. Kurwa Jamir, to ja miałem to powiedzieć. Siedź cicho kurwa i celuj w te francuskie kurwy. Przepraszam, czy my możemy coś powiedzieć? Morda kurwa, nic nie możecie powiedzieć, zajmiemy wasz chuja warty kraj, spalimy Paryż, narżniemy do Sekwany, wprowadzimy kartki na kurwy, a na koniec wyjebiemy wasze kobiety. Teraz to przegła się pałka, chciałem oficjalnie poddać naszą dywizję, ale żaden kurwa Turek nie wprowadzi nam kurw na kartki, panowie, zajebać ich.
Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were funky Chinamen from funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down. It's an ancient expert timing.
Złota nie ma. Lepiej zaopiekuję się twoją bronią.
Teraz to ja jestem Sprite, a ty jesteś pragnienie bucha ha ha ha.